Cześć, e, witam wszystkich serdecznie, Marlena Skromniuk z tej strony. Um, od mojego ostatniego nagrania e, minęły trzy miesiące i pomyślałam, e, że w związku z tym, iż dwunastego grudnia, czyli dwa dni temu, minęło dokładnie dziewięć miesięcy, odkąd miałam um, mankietową resekcję żołądka, to się zamelduję e, i też powiem, co u mnie nowego słychać. Em, najważniejszą chyba rzeczą, o której chciałabym wspomnieć i troszkę się tutaj pochwalić, e, dla wielu osób zdaję sobie z tego sprawę, nie jest to wielki sukces, dla mnie jest to sukces ogromny. Em, dziewiątego listopada, czyli, em, mm, lekko ponad miesiąc temu, em, przekroczyłam dla siebie tak zwaną magiczną liczbę, czyli, e, stu em, kilogramów. To znaczy przekroczyłam drugą stronę, em, także nie zobaczyłam jedynki z przodu, e, ważąc się. Em, pamiętam, że wstałam z rana, weszłam na wagę i <laughs> zobaczyłam dokładnie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć, e, i mało co się nie popłakałam, tak, bo ostatni raz, e, kiedy ważyłam poniżej stu kilogramów, em, nie wiem, było to może z dziesięć dwanaście lat temu. No nawet sam fakt, że niekoniecznie pamiętam, kiedy dokładnie, e, ważyłam poniżej setki, to też już o czymś, em, świadczy. E, także po samym, po samym przebudzeniu, e, po zważeniu, od razu zrobiłam tutaj, e, screenshota z, z aplikacji i podesłałam do, mm, Kasi Walas, która jest tutaj moim dietetykiem i która mnie prowadzi po operacji, e, pochwalić się tym, bo też dla mnie na pewno, um, no jest to ogromny sukces, tak? Czekałam na to kilka, um, kilka gdzieś tam miesięcy. E, właśnie sam też fakt tego, że czekałam na to kilka miesięcy, jakby, mm, jedną z rzeczy, które można zauważyć już w tej chwili u mnie po dziewięciu miesiącach, jest to, że ta waga, em, spada trochę wolniej, czyli, em, na początku powiedzmy było to około czterech, pięciu kilogram, kilogramów na miesiąc. W tej chwili, a właściwie przez ostatnie gdzieś tam trzy cztery miesiące tak sukcesywnie po prostu spada co dwa, dwa i pół kilograma. Em, I, em, no, ostatni razem jak się meldowałam, ważyłam sto cztery, to było po sześciu miesiącach, e, po operacji, po dziewięciu, czyli po ośmiu miesiącach tak naprawdę było to dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli widać, że tutaj po prostu dwa kilogramy mniej więcej na miesiąc. Em, na dzień dzisiejszy ważę niecałe dziewięćdziesiąt osiem kilogramów, czyli jakby przez ostatni miesiąc też znowu spadło mi, e, spadła mi dwójka. Natomiast w międzyczasie też, e, przybrało mi się, Około powiedzmy kilograma półtorej. E, wiadomo, że gdzieś było to też związane pewnie z, z zważeniem się zaraz przed swoim, przed moim cyklem. Um, natomiast nigdy nie jest to, um, nigdy nie jest to dobry i fajny moment w momencie, kiedy stajemy na wagę i tak naprawdę pokazuje ona nam więcej e, niż przy ostatnim, przy ostatnim ważeniu. Um, dlatego też mm, mega ważne jest to, żeby świętować i zwracać uwagę, przynajmniej dla mnie, nie tylko na mm, rzeczy związane z samą, z samymi numerkami, które nam na wadze wyskakują, ale też żeby się mierzyć, um, um, żeby gdzieś tutaj, prawda, właśnie e, patrzeć na ciuchy, jak, e, jak rozmiary idą w dół, bo często ta waga nie porusza się już tak szybko per se, natomiast um, jakby w objętościach um, tracimy i to jest coś, co tutaj na pewno u mnie jest mocno um, zauważalne i z czym mam dosyć spory problem przy kupowaniu um, ciuchów. Um, ja na stałe mieszkam w Irlandii, tutaj przez ostatnie sześć tygodni mieliśmy um, całkowity lockdown, więc wszystkie zakupy odbywały się online. Nawet teraz, jeżeli sklepy są otwarte, to i tak w sklepach przymierzać nie możemy, więc nawet ostatnio miałam taką sytuację, że poszłam, kupiłam i na drugi dzień musiałam wrócić i oddać, um, bo kupiłam za dużo. Jakby dalej w głowie siedzi mi to, że potrzebuję większych um, rozmiarów. Może nie są to już potrójne, poczwórne gdzieś tam X L-ki, natomiast no, myśl, że mogłabym wejść w M-kę bądź w L-kę, dla mnie jest praktycznie e, niedorzeczna i, i jakby nie potrafię sobie wytłumaczyć, że no taka jest na dzień dzisiejszy rzeczywistość, tak? Um, I rzeczywiście było tak, że gdzieś te ciuchy kupiłam X L i później na drugi dzień trzeba było pójść i oddać, czy też wymienić na, um, na mniejsze. Także to są takie moje gdzieś tutaj małe, mm, małe sukcesy. Pod kątem jedzenia um, dużo się mm, nie zmieniło, tak? Czyli ja zawsze powtarzałam, że nigdy jakby nie byłam tym pacjentem, który miał jakiekolwiek problemy z, z jedzeniem czegokolwiek. Um, nigdy nie odczuwałam żadnych bóli, um, nigdy też, nie wiem, um, nie miałam jakiegoś takiego odczucia, że żołądek mi czegoś e, nie przejmuje. Natomiast zauważyłam, że rzeczywiście dalej muszę się mocno pilnować co do porcji, ze względu na to, że po prostu jesteśmy coraz, ja przynajmniej jestem w stanie coraz więcej zjeść i pewnie gdyby nie to, że od czasu do czasu dalej sobie mierzę niektóre rzeczy, to mogłabym sobie pozwolić na więcej, a też nie chcę, um, nie chcę tego za bardzo um, robić. Także tutaj um, taka też jedna rzecz, która właśnie przychodzi mi do głowy, to to, że rzeczywiście coraz większe te porcje mogą być. Ja wiem, że ludzie różne rzeczy piszą na różnych forach, na różnych stronach, um, komentując, krytykując e, niektóre porcje. Um, każdy z nas jest inny. Każdy z nas e, miał pozostawioną jakąś tam inną wielkość tego, tego żołądka, bo też inna wielkość żołądka została wycięta, chyba żołądek pozostaje taki sam, mniej więcej stu do stu pięćdziesięciu mililitrów. Natomiast tak jak mówię, każdy jest inny, tak? I każdy może jeść inne rzeczy, każdy gdzieś tam może jeść różne porcje. Ja um, na początku były to malutkie porcje, natomiast później sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt gram spokojnie mogłam, e, mogłam zjeść. To też wszystko zależy od tego, um, jakie, jakie pożywienie było tutaj, e, jakie jedzenie było spożywane. Um, I dlatego też widząc, że po prostu jestem w stanie zjeść więcej, to też po prostu dalej sobie od czasu do czasu mierzę niektóre rzeczy, żeby po prostu pewnych tutaj norm, których nie powinnam przekroczyć, nie przekraczać. Natomiast taka moja pewnie tutaj prośba i uwaga, jeżeli ktoś dzieli się swoją historią i bardzo często gdzieś tam na internecie dzieli się swoimi posiłkami, jak co spożywa, co je, nie komentować krytykując, bo tak jak mówię, każdy z nas jest inny, każdy z nas inaczej je, inaczej chudnie, w innym tempie. To jest każdego z nas indywidualna droga do tego, żeby być zdrowym. I to powinno się przede wszystkim liczyć. Natomiast zauważyłam, że czasami mam tak, iż po kawie, której no nie pozwalam sobie na dużo, powiedzmy tam jedną, dwie filiżanki dziennie. Jeżeli jest to kawa mocniejsza, to robi mi się niedobrze. Miałam też taką sytuację, że rzeczywiście musiałam zwymiotować. I jeżeli zjem za szybko, z czym mam niesamowite problemy, tak? Nie potrafię jeść wolno, sprawia mi to wielką trudność, żeby rzeczywiście gryźć, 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 odczekać, odłożyć, znowu zacząć jeść. Um, jakby nawet prawie po prawdę roku, czyli po dziewięciu miesiącach, dalej jest to dla mnie nienaturalne i ciężkie do przeskoczenia. I, i miałam też taką rzeczywiście sytuację, gdzie e, zjadłam, zjadłam kolację i później, no niestety, ta kolacja jakby mm, wróciła. Ze względu na to, że po prostu zostało to zjedzone, przynajmniej w mojej opinii, po prostu za, um, za szybko. Um, dalej jestem pytana o, o operację, dalej masa ludzi, z którymi się spotykam, um, pyta, czy nie uważam, że gdzieś tam wybrałam sobie drogę na skróty. Dalej uważam, że takie osoby, jeżeli one są chętne, trzeba um, edukować i mówić, z czym taka operacja się wiąże. To nie jest tak, że po prostu my chcemy, operujemy się, bo chcemy schudnąć. Jakby chcemy przede wszystkim zmienić swoje um, nawyki żywieniowe i tak naprawdę, że tak powiem, wejść w nowy związek, tak, z, z jedzeniem. Nie jest dla nikogo, kto mnie znał i też dla mnie samej w tej chwili um, żadną tajemnicą, że rzeczywiście tutaj um, można powiedzieć, że od z jedzenia byłam uzależniona od złego tak naprawdę jedzenia. Więc tak naprawdę uczymy się siebie nawzajem od nowa, albo przynajmniej ja uczę się jedzenia od, od nowa, dobierania wszystkiego. Um, I jest to tak naprawdę zobowiązanie do końca swojego życia, tak? Co nie jest rzeczą um, łatwą. Z partnerem zawsze możemy się rozwieść tutaj. <laughs> Akurat jeżeli chodzi o jedzenie, pewne rzeczy trzeba się nauczyć, trzeba tolerować um, um, i trzeba po prostu już zawsze w ten sposób postępować, e, co jest wielkim wyrzeczeniem. Um, także nie uważam, że jest to, dalej nie uważam, że jest to droga na, na skróty. Um, no i to tyle tak naprawdę. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj mój progres dalej będzie widoczny i na tym się nie, nie zatrzyma. Mam wielką nadzieję, że do dwunastego marca, czyli do, że tak powiem, swojej rocznicy pierwszej od operacji, um, chciałabym zobaczyć e, ósemkę z przodu, czyli gdzieś tam przynajmniej to osiemdziesiąt dziewięć. Um, także bardzo proszę trzymać, trzymać kciuki i mam nadzieję, że właśnie tak się stanie. Na razie.